Cześć kochani! Witajcie w Nowym Jorku. <laughs> Piękny klimat, fajny flow, jak zawsze w tym mieście. Idę tutaj z Wami na spacer, jestem w Greenwich Village, pokażę Wam piękne zakątki, piękne tutaj okolice, a w międzyczasie będę Wam opowiadać o tym, co robić z dzieciakami w Nowym Jorku. Jak wybieracie się do tego miejsc-, do tego miejsca, do tego miasta z dziećmi, to jest to dla Was idealny odcinek, a jak lubicie oglądać sobie urocze zakątki, to też jest to dobra pozycja. <laughs> Zapraszam serdecznie. Kochani, kochani, zostało mi trochę nagrań z Greenwich Village z wczesnej jesieni, więc stwierdziłam, że szkoda je tracić. Zatem idziemy sobie tutaj na spacer i będę Wam opowiadać, co robić z dzieciakami. Bo oczywiście Nowy Jork sam w sobie jest tak ciekawy i różnorodny, że zwykłe spacery już będą świetną rozrywką. Na pewno będziecie widzieć jakichś artystów ulicznych, jakichś grajków, akrobatów, zawsze coś się będzie działo, fajne sklepy będą po drodze, ludzie przebrani jako maskotki, dużo parków, więc te dzieciaki tak czy owak już będą zainteresowane tym miastem. Natomiast polecam też kilka innych miejsc, jakbyście chcieli się posiłkować. Na przykład jest coś takiego jak Color Factory, miałam o tym odcinek. To jest takie muzeum interaktywne z dużą ilością właśnie jakichś kolorowych elementów, zabawa kolorem i generalnie pokazują kolory Nowego Jorku. Jest też Amerykańskie Muzeum Historii Naturalnej, to z filmu z Benem Stillerem, gdzie ożywają tam wszystkie zwierzaki. Natomiast jest to naprawdę świetne muzeum, pracował tam też Ross z Przyjaciół. Jest interaktywne, jest ciekawe, jest duże, można równie dobrze spędzić tam cały dzień. Także polecam to sobie zobaczyć, bo to jest fajna rozrywka zarówno dla dzieciaków, jak i dla dorosłych. Oczywiście jest też zoo w Central Parku, skąd pouciekały zwierzaki i <laughs> na Madagaskar. Natomiast nie jest zbyt duże, ale jest klasyczne, prawda? Już kojarzymy nawet tą bramę z filmu. Także jak najbardziej, jak jesteście w Central Parku i chcecie zajrzeć, to można sobie zajrzeć. Jest po wschodniej części, południowo-wschodniej części parku. Dodatkowo jest Intrepid Muzeum. To jest muzeum na lotniskowcu. Są tam elementy związane z wodą, z powietrzem i z kosmosem.
Jeśli chcecie natomiast większe zoo, to zoo na Bronxie jest olbrzymie. Jest tam około sześć tysięcy zwierząt, jakieś tygrysy, goryle. Także jak lubicie zoo, to można pojechać na Bronx. Kolejna atrakcja jest w Midtown Manhattan. Nazywa się Rise New York. Pełno interaktywnych galerii, wystaw związanych z muzyką, z filmem, z modą, z finansami. Jest też taki stary wagon metra, w którym zaczyna się cała przygoda i cały film jest pokazywany przez historię Nowego Jorku. Jest to fajne zarówno dla dzieciaków, jak i dla dorosłych. Także Rise New York, możecie się też tam przejść. Można też pojechać z dzieciakami promem albo za darmo zobaczyć sobie z wysokości wody promem na Staten Island, zobaczyć sobie Statuę Wolności, albo możecie oddzielną całą podróż wykupić sobie, wtedy są dwie wyspy. Wyspa Liberty i Wyspa Ellis. Możecie zobaczyć tam muzeum i Statuę Wolności z bliska. Jest też muzeum dla dzieci, Children's Museum of Manhattan. To muzeum znajduje się na Upper West Side, oczywiście interaktywne, też zachęcające do kreatywności, ruchu i są tam też różne jakieś zabawy, na przykład z wodą. Jest też wóz strażacki, po którym można się wspinać i generalnie często są też wystawy zmieniane, także na to też możecie zwrócić uwagę, ale to dla dzieci do dziesiątego roku życia.
A jak już mam Waszą uwagę, to chciałam tylko przypomnieć, że napisałam książkę o Nowym Jorku. Dostępna jest w Empikach. Nazywa się Nowy Jork za kulisami stolicy świata. Jak kochacie to miasto, lubicie mnie jako osobę, jest to świetny sposób, żeby wesprzeć mnie i moją działalność.
W całym mieście jest też pełno placów zabaw, tak jak tutaj na przykład w Central Parku. Także szukajcie, bo jest mnóstwo zdjęć dla waszych dzieciaków, by się wyszalały w razie czego, jeśli miasto nie dostarczy wam wystarczająco rozrywki. Teraz po tej reklamie książki mogę się również Wam przyznać, że piszę książkę dla dzieci właśnie też o Nowym Jorku. Także tych tematów i dziecięcych, i nowojorskich nie zabraknie na moim kanale i w mojej działalności. Wróćmy do kolejnych aktywności, które można robić z dzieciakami w Nowym Jorku.
Na Brooklynie znajduje się też Muzeum Transportu, New York Transit Museum. I tam przez, można zobaczyć, jak przez lata zmieniały się te wagony metra. Jest oczywiście pełno interaktywnych rzeczy do, do roboty. Tak samo ta historia miasta, jeśli chodzi o komunikację miejską, jest świetnie pokazana. Zapraszam Was serdecznie do tego muzeum. Troszkę się jedzie, bo jest w downtown Brooklyn. Natomiast polecam, bo jest ciekawe właśnie zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Kolejna rzecz do roboty. Wydaje mi się, że fajnie by było pojechać z dzieciakami na taras widokowy. Miałam odcinek oddzielny o moich ulubionych tarasach widokowych, natomiast jeśli chodzi o dzieci, to wydaje mi się najbardziej interaktywnym i takim instagramowym i ciekawym wizualnie jest zdecydowanie Summit One, ten najnowocześniejszy taras widokowy. Edge ma również wysunięty taki trójkąt poza budynek. Można dosłownie stanąć na takim szklanym elemencie tego wystającego trójkąta i spojrzeć sto pięter w dół w Midtown Manhattan. Natomiast osobiście nie przepadam za Edge'em, o wiele, o wiele bardziej wolę Summit One czy chociażby Top of the Rock. Niedaleko Times Square znajduje się też Gulliver's Gate, czyli świat w miniaturze. Czyli po prostu miniaturowy świat. Można obserwować jakieś świątynie w Egipcie, nowojorskie metro z całego świata. Dzieciaki mogą próbować latać samolotami i kontrolować niektóre pociągi. Jest to taka interaktywna rozrywka dla młodych odkrywców. Z Dolnego Manhattanu można także pojechać promem na Governors Island, gdzie czas się zatrzymał. Można tam wynająć sobie rowery i sobie popedałować wzdłuż wyspy. Są też wspaniałe place zabaw dla dzieci, także zipline, czyli tyrolka oraz oczywiście zjeżdżalnie. Liberty Science Center to kolejne miejsce, znajduje się natomiast w Jersey City, ale tam też jest pełno ciekawych, rozrywkowych, interaktywnych rzeczy. Na przykład jest planetarium, można zbudować wieżowiec i robić wiele eksperymentów naukowych na żywo. Można też się wspinać, jest tam też symulator i dużo miejsc do zabawy, zwłaszcza dla młodych dzieci. Zmieniają tam też często wystawy. Było na przykład miasto Lego, było laboratorium robotów i tak dalej.
Także w downtown Brooklyn znajduje się Muzeum dla Dzieci Brooklyńskie, Brooklyn Children's Museum, też do dziesiątego roku życia. Tam też jest oczywiście mnóstwo interaktywnych rzeczy do roboty, miejsc do zabawy i są różne wystawy. W ciepłe miesiące jest też dach, rooftop i tam dzieci również mogą się bawić. Są też dwie kultowe karuzele, Sea Glass i Jane's Carousel. Jedna w Battery Parku, druga w Dumbo z widokiem na most brukliński. Jest też centrum dla dzieci w Nowojorskiej Bibliotece Publicznej, do której możecie wejść za darmo i sobie pochodzić. Także tam też jest miejsce dla dzieci. Jako rozrywkę z dzieciakami polecam też przejechać się Roosevelt Island Tram, czyli tą kolejką nad mostem Queensboro ze wspaniałym widokiem na środkowy Manhattan. Kolejna opcja, za którą co prawda nie przepadam, ale również wspomnę, to jest Big Bus Hop On Hop Off, czyli można wejść do autobusu, przejechać do innej dzielnicy, wyjść i później znowu wejść, wyjść. Natomiast w Nowym Jorku są duże korki i szybciej po prostu zwiedzicie miasto pieszo. Kolejna rzecz, której nie do końca polecam, ale również wspomnę, bo niektórzy chcą to zobaczyć, to jest Madame Tussauds, czyli to Muzeum Figur Woskowych. A dlaczego nie polecam? Dlatego, że jest to coś, co można zobaczyć w każdym innym mieście i chyba po prostu szkoda na to dla mnie by było czasu akurat w Nowym Jorku. Oczywiście z dzieciakami przydałoby się też zobaczyć jakieś show na Broadwayu. Dla dzieciaków to polecam na przykład Aladyna albo Króla Lwa. Też można pójść zobaczyć jakiś mecz w Madison Square Garden, na przykład w hokeja albo może New York Knicksi w N B A będą grali. Warto też to zobaczyć. Jeśli bardzo lubicie akwaria, to trzeba by było pojechać aż na Coney Island na Brooklynie. To jest jakaś godzina jazdy od Manhattanu, ale jest tam nowojorskie akwarium.
I tym pięknym ujęciem kończę ten odcinek. Dzięki wielkie, kochani, za jego zobaczenie i do zobaczenia na moim kanale Polka w Ameryce w kolejnych odcinkach. Na razie, pa!